Aplikacja Technik Mobilny Q L dwa. Aplikacja Technik Mobilny Q L dwa służy do dodawania niezbędnych zdjęć, podglądu zadań terminarza, edycji danych sprzętu, przesyłania podpisów klientów do wymaganych dokumentacji, dodawania ekspertyz, opisów oraz komentarzy do zleceń w systemie Q L S bezpośrednio z poziomu urządzenia z systemem Android. Serwis zainteresowany korzystaniem z aplikacji zgłasza prośbę o dostęp na adres mailowy support małpa quadra myślnik net kropka com. Instalowanie aplikacji. Aby pobrać aplikację, należy skorzystać z linku lub zeskanować kod Q R. W celu pobrania aplikacji przechodzimy do przeglądarki internetowej i wprowadzamy link pobierania. System ostrzega przed aplikacjami spoza sklepu Play ze względów bezpieczeństwa. Podczas instalacji, w zależności od modelu telefonu, mogą pojawić się różne komunikaty. Zezwól na instalację z zewnętrznych źródeł. W tym celu wejdź w ustawienia i przyznaj uprawnienia. Następnie kliknij przycisk Zainstaluj, a po instalacji aplikacja Technik Mobilny Q L będzie dostępna na liście aplikacji w Twoim urządzeniu. Pierwsze użycie aplikacji. Uruchamiamy aplikację, a następnie zezwalamy na dostęp do kontaktów. Do technika mobilnego Q L logujemy się przy użyciu danych z systemu Q L S, login oraz hasło. Zaraz po zalogowaniu zobaczymy regulamin, który należy zaakceptować. Po akceptacji regulaminu pojawi się ekran startowy. Podgląd, dodanie zlecenia z Q L S. Do zlecenia możesz przejść na dwa sposoby, wprowadzając Trans I D lub numer zlecenia serwisowego albo skanując kod Q R. Q R kod zlecenia znajdziemy w systemie Q L S zaraz przy Trans I D. Można go powiększyć lub na karcie pokwitowania oraz na karcie naprawy. Zakładka Szczegóły, edycja danych sprzętu. Z poziomu aplikacji możemy edytować dane sprzętu, klikając ikonę edycji po prawej stronie. Możemy edytować takie dane jak numer seryjny, model urządzenia, producent sprzętu oraz data zakupu. Wprowadzone i zapisane dane sprzętu aktualizują się w systemie Q L S. Panel zlecenia. Wytyczne przedstawiają wymaganą dokumentację do danego zlecenia, dokumentację, bez której zlecenie nie zostanie rozliczone. W panelu zlecenia bezpośrednio z poziomu aplikacji możemy dodać również diagnozę, opis oraz przesłać komentarz do zlecenia. Jak widać, dane na bieżąco są aktualizowane z systemem Q L S.
Podczas dodawania komentarza można również skorzystać z opcji automatycznego przeniesienia zlecenia do statusu Uwaga. Aby to zrobić, należy zaznaczyć Ustaw status Uwaga. Za pomocą ikony słuchawki można wykonać połączenie telefoniczne bezpośrednio do klienta. Zakładka Zdjęcia. W zakładce Zdjęcia, podobnie jak w systemie Q L S, można dodawać różne dokumenty. Klikając w symbol obrazka folderu, wybieramy zdjęcia z galerii urządzenia. W przypadku, gdy klikniemy ikonkę aparatu, możemy wykonać fotografię. Przed dodaniem załącznika system zawsze pyta nas o dane osobowe. Zaznaczamy zgodnie z prawdą. Na końcu listy jest opcja pobrania podpisu od klienta. Podpis zostanie automatycznie zaimportowany do dokumentu, w którym podpis był wymagany. Dokumenty, w których podpis jest wymagany, możemy podejrzeć w aplikacji. Klikamy w ikonę dokumentu w przypadku upoważnienia lub karty naprawy. Dziękujemy za uwagę.